Gość Radia Zachód.
Krzysztof Bałuk, witam, a moim gościem jest dr Jacek Kotuła, prezes Okręgowej Rady Lekarskiej w Zielonej Górze. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Okręgowa Izba Lekarska, Okręgowa Rada Lekarska w Zielonej Górze po raz pierwszy organizowała taką dużą konferencję interdyscyplinarną w Zielonej Górze. W sobotę ta konferencja miała miejsce. Jak wyszło?
Tak jest. Panie redaktorze, Okręgowa Rada Lekarska w Zielonej Górze, Okręgowa Rada Lekarska w Gorzowie Wielkopolskim i Fundacja Eskulap. Chciałem zwrócić uwagę na tą jedność samorządu lekarskiego, która łączy całe województwo lubuskie, zarówno część południową, jak i część północną. Wracając do meritum, był to niesamowity sukces samorządu lekarskiego, który tą konferencję stworzył. Mieliśmy niesamowitych wykładowców, 29 wykładowców w dwóch sesjach tematycznych. W sesji tematycznej ogólnomedycznej i w sesji tematycznej stomatologicznej. Mieliśmy szereg wystawców, którzy przedstawiali swoje produkty, z którymi mogliśmy się zapoznać. No i sesje wykładowe pod każdym względem, moim zdaniem merytorycznie doskonałe. Co ważne, oprócz lekarzy z terenu naszego województwa całego, mieliśmy studentów medycyny, którzy uczestniczyli również w tych sesjach naukowych, ale również przedstawiali swoje postery, czyli swoje pierwsze prace naukowe, które wystawili, że tak powiem, na tej konferencji. No i jedna z tych prac uzyskała nagrodę prezesa Okręgowej Rady Lekarskiej w Zielonej Górze.
Samorząd lekarski miał wsparcie w postaci samorządu regionalnego?
Tak, ja bardzo się cieszę z tego powodu, że samorządowcy z różnych pułapów wspierają się. Chciałem z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować pani dyrektor Wydziału Zdrowia Urzędu Marszałkowskiego, która przyczyniła się również do tego, że mogliśmy pozyskać zarówno środki finansowe na wsparcie tej konferencji, jak i marszałkowi województwa lubuskiego, który udostępnił nam salę kolumnową i Urząd Marszałkowski, prezydentowi miasta Zielona Góra, burmistrzowi Sulechowa, wojewodzie lubuskiemu, a także wszystkim naszym sponsorom, którzy sponsorowali czy dofinansowali możliwość przeprowadzenia tej konferencji.
Ale samorządy lekarskie także mają swoje problemy. Próbowaliście odwołać prezesa Naczelnej Rady Lekarskiej, tak?
Samorząd lekarski też ma swoje problemy. Może nie było to tak dokładnie, że próbowaliśmy odwołać prezesa, natomiast wpłynął wniosek do Krajowej Komisji Wyborczej złożony przez delegata na Krajowy Zjazd Lekarzy, który wnosił o zwołanie nadzwyczajnego Krajowego Zjazdu Lekarzy i głosowanie nad wnioskiem o odwołanie pana prezesa. Było bardzo...
A to odwołanie z czego wynika? Jakie były decyzję w tej sprawie?
Było szereg uwag pana doktora, który składał ten wniosek do Krajowej Komisji Wyborczej, ale zadaniem Krajowej Komisji Wyborczej nie była ocena merytoryczna tego wniosku, a raczej ocena formalno-prawna. W związku z czym nad tą oceną formalno-prawną pochyliła się Krajowa Komisja Wyborcza, która przy skorzystaniu z dwóch opinii prawnych, niestety rozbieżnych, stosunkiem głosów 9 do 7, czyli proszę zwrócić uwagę, że nie było jednomyślności w podjęciu tej decyzji, podjęła uchwałę w sprawie tego, że nie przekażemy tego wniosku do Naczelnej Rady Lekarskiej.
I w konsekwencji co, nie będzie w ogóle tego typu wniosku procedowanego?
W konsekwencji niestety ten wniosek nie będzie procedowany, natomiast w mojej wiedzy, w obecnym stanie, w którym się znajdujemy, samorząd lekarski, w związku z tym, że jest pełna demokracja w samorządzie, zajmuje się skorzystaniem z artykułu 32 ust. 3 punkt 3 regulaminu wyboru, który mówi, że jeżeli taki wniosek wpłynie od 8 okręgowych rad lekarskich, czyli 1/3 okręgowych rad lekarskich w Polsce, to taki wniosek będzie procedowany.
Czyli co, będzie nadzwyczajny zjazd?
Jeżeli wpłynie 8 wniosków od 8 okręgowych rad lekarskich nieobarczonych błędem prawnym, to taki nadzwyczajny Krajowy Zjazd Lekarzy odbędzie się. Mówił również o tym pan prezes podczas ostatniego posiedzenia Naczelnej Rady Lekarskiej, że jeżeli taki wniosek od 8 okręgowych rad lekarskich wpłynie, to zostanie mu nadany odpowiedni bieg prawny.
Czy samorząd lekarski także chciałby się zająć wnioskiem dyrektorów szpitali, którzy chcą wprowadzenia ram wynagradzania w publicznej ochronie zdrowia? To wynika z faktu takiego, że po prostu w tych szpitalach powiatowych następuje konkurencja, walka o lekarzy specjalistów i windowanie tym samym wynagrodzeń. I okazuje się, że wszelkiego rodzaju podwyżki, które mają miejsce w Narodowym Funduszu Zdrowia, jeżeli chodzi o delegowanie tam pieniędzy publicznych, no niestety są w większości zjadane właśnie przez podwyżki wynagrodzeń, przeciwko czemu protestują dyrektorzy szpitali powiatowych głównie.
Panie redaktorze, jeżeli popatrzymy na ciągły brak specjalistów, szczególnie w szpitalach powiatowych, czy niekoniecznie w wielkich miastach akademickich, to musimy zwrócić uwagę na to, że obowiązują typowe prawa ekonomii. Typowe prawa ekonomii to jest zasada podaży i popytu. Jeżeli nie mamy odpowiedniej liczby specjalistów, to dyrektorzy szpitali właśnie tych powiatowych starają się za wszelką cenę tych specjalistów
Ta cena...
zachęcić do tego, żeby mieć opiekę dla swoich pacjentów. Moim zdaniem ten układ jest bardzo takim prostym układem ekonomicznym, nie trzeba go w ogóle wyjaśniać. Natomiast kwestia jest taka, że tych specjalistów po prostu nie ma na rynku. Mało specjalistów się kształci. Mając na względzie niestety obecną sytuację prawną, która dotyka również lekarzy, nasi młodsi koledzy bardzo rozważają to, czy w tych specjalizacjach takich, które są bardzo newralgicznymi specjalizacjami, należy prowadzić to kształcenie i uczyć się ich, dlatego że są to specjalizacje, które przy braku systemu no fault, o który w tej chwili również apeluje i stara się wprowadzenia go Naczelna Rada Lekarska, no jest to bardzo niebezpieczne z punktu widzenia prawnego dla lekarzy.
No tak, ale sytuacja jest taka, że po prostu tym szpitalom brakuje pieniędzy i jedynym wyjściem co jest? Ustalenie tych ram wynagrodzeń, czy ewentualnie konsolidacja szpitali, czyli połączenie niektórych i likwidacja niektórych oddziałów w tych szpitalach, które są w niedalekiej od siebie odległości.
Ostatnio podczas naszego spotkania też już próbowaliśmy na ten temat rozmawiać. Oczywiście, jeżeli mamy poziomy referencyjności poszczególne, to należy zwrócić uwagę, jaka jest konieczność zabezpieczenia pacjentów w danym powiecie czy w danym miejscu. Jeżeli widzimy, że mamy w niedalekiej odległości szpitale z najwyższej klasy referencyjności, gdzie prowadzone są najbardziej specjalistyczne zabiegi, może należy zwrócić uwagę na to, żeby w tych szpitalach powiatowych takich oddziałów faktycznie nie było. Natomiast układ zabezpieczenia podstawowych działów medycyny dla każdego miejsca no, powinien być priorytetem dla władz lokalnych.
A te wydziały, bo trochę tych wydziałów lekarskich, medycznych powstało w Polsce, które no, wypuszczają już pierwszych absolwentów, co zmienią sytuację? Tak jak w Zielonej Górze na przykład.
To też jest bardzo taki ważny i wartki temat. Oczywiście zmieni się sytuacja, dlatego że przybędzie duża liczba lekarzy, którzy będą mogli wejść na rynek pracy i zmniejszyć deficyty lekarskie w poszczególnych rejonach. To, co mówiłem, zgodnie z naszymi analizami, za 10 lat będziemy mieli lekarzy odpowiednią ilość, liczbę, być może nawet nadmiar tych lekarzy. Także natomiast chciałbym zwrócić uwagę przy tym punkcie również na to, o czym mówi samorząd lekarski. Oczywiście my jesteśmy za tym, żeby kształcić odpowiednią liczbę lekarzy. Natomiast powinny się tym zajmować jednostki, które mają uzyskaną akredytację i które kształcą lekarzy na odpowiednim poziomie. Nie powinny to być szkoły wyższe tworzone ad hoc, czy na przykład w zakresie pewnych struktur akademickich, takich jak Politechnika, która wiadomo, że politechniczne aspekty nauczania są inne niż aspekty medyczne, tudzież szkoły medyczne, które są tworzone w miejscach, które nie mają zabezpieczenia infrastrukturalnego i mają wielkie trudności studenci tych uczelni na to, żeby zrealizować plan zajęć, żeby mogły one kształcić studentów i przyszłych lekarzy.
Ale samorządy lekarskie rozmawiają, co zrobić, żebyśmy nie czekali w kolejkach do specjalistów po 2-3 lata na zabieg, który powinien być natychmiast wykonywany?
Oczywiście my się cały czas tym zajmujemy, my apelujemy, rozmawiamy z Ministerstwem Zdrowia, z odpowiednimi władzami.
To jest kwestia tylko pieniędzy czy organizacji służby zdrowia?
Ja myślę, że jednego i drugiego. <laughs> Dlatego tak, że jak pan redaktor powiedział, mamy czasami w odległości kilkunastu czy kilkudziesięciu kilometrów dwie jednostki, które są przygotowane, że tak powiem, do prowadzenia tych wysokospecjalistycznych zabiegów. I one wtedy rywalizują o siebie. Pytanie jest, czy nie lepiej wziąć, zrobić wtedy w takim niewielkiej odległości jeden oddział, który będzie się tymi wysokospecjalistycznymi procedurami zajmował i będzie opiekował się tymi pacjentami na najwyższym poziomie. Czyli przekieruje się te środki w tą stronę, tak? Oczywiście niknie wtedy konieczność utrzymania dwóch oddziałów, dwóch infrastruktur, dwóch kadr zarządzających i tak dalej, i tak dalej. Czyli te koszty się w jakiś tam sposób redukują. Natomiast zwrócę również uwagę na systematyczne niedofinansowanie opieki zdrowotnej i nieprawidłowe kształtowanie kosztorysu poszczególnych zabiegów, które są wykonywane.
No to jeszcze wyższe składki mamy płacić na służbę zdrowia?
Ja nie będę mówił, w jaki sposób należałoby przeprowadzić to, natomiast to należy do zarządzających strukturami ochrony zdrowia i całą ochroną zdrowia w Polsce.
No właśnie. A samorząd rozmawia z ministerstwem właśnie w tych sprawach? Samorząd lekarski.
Samorząd lekarski rozmawia systematycznie na te tematy i kreuje pewne wizje swoje, natomiast Ministerstwo Zdrowia ma swoje kierunki działania. No i patrząc na przykład na Agencję Taryfikacji Medycznej, określa niejednokrotnie procedury, które są wykonywane w ochronie zdrowia po cenach niewspółmiernych z kosztami wytworzenia tych procedur. Sorry za kolokwializm, mówiliśmy o degrengoladzie języka w ostatnim naszym spotkaniu, natomiast no, dla określenia pewnych sytuacji należałoby do tego niestety wrócić.
Czyli światełka w tunelu nie widać na razie.
No powiem szczerze, że próbujemy reformować od 1989 roku ochronę zdrowia. Dużo udało się zrobić, natomiast żadna strona polityczna, która dochodzi do władzy, jakoś nie ma możliwości na to, żeby zrobić radykalne przejście i radykalną reformę. Raczej jest to takie łatanie systemu w związku z bieżącą sytuacją, która się znajduje.
Dziękuję bardzo. Doktor Jacek Kotuła, prezes Okręgowej Rady Lekarskiej w Zielonej Górze, był naszym gościem.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na www.zachod.pl.